Wszyscy w dziurę jedną popłynęli na sandacze. No oni wszyscy tam będą stali.
Wszyscy tam będą.
<laughs>
Jeden złapie i tyle.
Co to? Przytrzymało coś?
Może i tak. Może uderzą.
Ale to jakby tylko przytrzymało, bez żadnego szarpnięcia.
No, rybsko.
Uła, uła.
Czekaj, czekaj, ja go wezmę. Słabo zaczepiony jest. Poczekaj, poczekaj, nie. Ale rybsko żeś złapał. Ach.
I mówią, że na Zegrzu nie ma ryb, co?
No. I to zobacz, i to jeszcze zobacz na tego woblera, co ci dałem.
Jeszcze póki...
Prototyp.
No, jeszcze w sprzedaży nie ma.
To piękna ryba. Czekaj, czekaj. No i z ręki, ładnie. Nie z live'a, tylko z ręki. Wiesz jak?
Tak, tak, już.
Nie, nie, nie. Tu ono, tu w ten. Czekaj. Weź usiądź. No piękna ryba. Gratulacje moje. Otwórz jej gębę trochę. O, dobra. A i tak weź tak, o. Super. <laughs> No ładny.
Piękne, piękne.
Mierzymy go?
No, byśmy zmierzyli. Warto zmierzyć taki okaz. Nie 50.
Połóż ją normalnie.
Weź tam złap. Czekaj, odwróć. A nie, dobra. 80. 80. 83.
83. Do wody?
No, chyba tak.
Nagramy?
No, nagramy. Rzuć go tak, wiesz.
No.
Wstań i rzuć go. No, gratuluję. Dawaj.
Dziękuję bardzo.
Da. Czyli jednym słowem wyciągnięcie woblerów od Majkiego nad wodę i biorą.
Biorę. No i no, na pewno, słuchaj, wędkarz jak robi, to chyba raczej to nie jest wymyślone w komputerze. Jest grzechotko?
Tego, tamtego.
No bo ja...
Grzechotkami są.
No fajnie. Kurna, zobacz, robi ten Majki, co? Ma siłę do tego i chęci, żeby to...
No. No. No on, Paweł, wiesz, trochę osób nad tym pracuje, nie? Duży przestrzał przynęt. Ładuj, ja sobie zapalę. Popatrz.
A i ta wędeczka mi się kurwa tak podoba, tak mi leży. Tak mi leży ta wędka. Wyszło.
Zobaczcie, prototypy woblerów spinningowych do trollingu od Hype Tackle. No i kolega, założyłem mu przynętę i złapał tutaj Kamil rybę. Widzieliście jaką?
Nie byle jaką rybę.
No taka 80, 83 dokładnie. Grubas był taki, gruba, nie?
Gruba.
No, piękna ryba. No nic, trzeba próbować. Założyliśmy dwa takie same woblery. W tej chwili ja założyłem drugiego i też będę próbował. Teraz sobie tam usiądę. Kotwice są dobre.
No. Jak tak na takich kotwicach wypuści. No, może.
Lata, nie?
Lata. Dobrze. Nie no, wędka ładuje. I to jest ta do 85.
Ja też mam taką, tylko...
Do 85.
Mhm. Też mam taką wędkę, tylko zostawiłem ją w samochodzie. A mówię, wezmę tą, nie? To w razie czego to porzucamy we dwóch.
No.
A to co to jest?
H2.
H2.
No.
No kur... No to już budżetowo, nie? Ile taka kosztuje?
4 paczki? To ta tańsza.
H5. No ta, no to jest w ogóle, ja przecież kupiłem cały zestaw.
Gdzieś.
220, 520 zł. Wędka, kołowrotek i plecionka jeszcze.
Ale kołowrotek też jest dobry. Powiem ci, że
To jest dobry, no jest, no za takie pieniądze to jest tak. To jest bardzo, bardzo, bardzo uczciwe, nie? Jest w porządku.
spisuję, ale wiesz dlaczego? Do trollingu. Jest dosłownie jak zakładasz woblera, to ta wędka cała chodzi.
No.
I to tak, że tak jakby szczytówka stała, a ona drga po środku.
No. Ja do trollingu to kupiłem od Savage'a taką specjalną do trollingu.
Ale do trollingu najlepsze.
Ale się nie da rzucić, nie?
Co?
Małe przelotki, dużo przelotek mam.
Mhm.
Do rzutu to się nie nadaje, ale taka typowo. Wiesz co, to...
O, poczekaj, bo żeśmy...
Oho, kur...
Czekaj, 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 nie, nie.
No, same się puszczą.
Nie.
Do rzucania takimi większymi przynętami, to jednak jak ten dolnik jest długi, ja to...
Puść, puść. Długi, nie?
Tak.
Ja też wolę.
Dużo, dużo lepsze. To moja.
Czekaj. No.
Dużo lepiej się ładuje, wiesz, przypierdolić.
No ale pokaż te woblery. Weź tak drugiego. Zobaczcie, wędkarze, jakie to piękne stwory są. Macie dwa praktycznie. Bardzo głęboko schodzi. Jak możecie ustawiać 3 zakresy głębokości. My mamy na największą głębokość w tej chwili poustawiane. Stoimy na ilu? Na 8, na 9 metrach. 9-10 metrów. I nie dochodzi do dna, ale no idzie daleko, nie?
No bardzo i bardzo agresywnie.
Głęboko znaczy. No. Bardzo fajnie.
Nawet na leniwe szczupaki.
Nie ma jeszcze w sprzedaży w sklepach. Zabrałem tutaj kolegę właśnie po to, żeby też pokazać, jak pracują niektóre nowe przynęty. Żeśmy pierwszy raz je zabrałem nad wodę na dobrą sprawę. No i udało się.
Testerzy.
Jako tester dzisiaj jesteś.
Tak jest. Nie, no dobre, dobre przynęty. Te gumy fajne mają, te... A, też dostaliśmy na testy, wiesz co, jak wchodziły te małe takie gumki z tym takim brzuchem.
No.
Jak one kurna, buddy?
Budda, no.
To chyba dziesiątki coś mieliśmy takie, czy ósemki, no coś takiego.
No. Mhm.
Wiesz, jak szczupaki napierdzielaliśmy na siemianówce na tym?
Tak?
Podcinki czego, co drugi rzut.
A, no tak.
Co drugi rzut to i waliło. Raz się nie wcięła, to trzeba było powtórzyć.
No dzisiaj dużo łodzi, ładna pogoda się zrobiła, tylko żeby nam się nie zepsuła, bo oni zapowiadają ten deszcz.
Strasznie, strasznie.
W ogóle muszę zobaczyć, która jest godzina, ale dobrze lata daleko, nie?
No ładnie, fajnie.
To tak na jakieś 30 metrów to rzuca się, jak nie więcej.
Ja jeszcze mam mało tej żyłeczki, te plecionki mam mało, no.
Plecionki.
Jakby była pełna szpula, to pewnie jeszcze udałoby się troszkę. Parę metrów
No i wędkarze, jedna z najważniejszych spraw, wobler ma grzechotkę.
Brakuje ci.
I bardzo ładny dźwięk tej grzechotki.
Na pewno pomaga.
Szczerze to chyba czas będzie go zabrać gdzieś na sumę tego woblera z taką grzechotką. Nie no, chodzi o to, że ma niski dźwięk.
No.
Rozumiesz? Ta grzechotka, bo niektóre są takie kulki, że takie mają
Piskliwe takie, no. Takie.
huku dużo robią, a to jest taki niski. No muszę i ja się wziąć za robotę, bo wyzeruję z tego wszystkiego tutaj. Tylko ty wędkujesz, a ja siedzę.
Ciekawe, jakie ceny rzucą na tych wobler. Nie słyszałeś nic?
Nie wiem, nie powiem ci, bo nie wiem. Wiesz co, stanę tutaj teraz. Ale mówię, bardziej reagują może i z ręki, albo przypadek, ale trzeba popróbować, bo jak uderzył, to widocznie może im szybciej ten. Jeszcze czasu to no ryb to grupują się, pogrupowały się ewidentnie. Bardziej w tą. No ale to
Ta nie chce.
Słucham?
Ta nie chce.
Wychodzą, nie podnoszą się, wiesz, o czym mówię?
Tak.
To mała ryba jest. Bardziej tutaj jest jeden, nie? Gdzie on jest przyklejony, on się przykleja do dna, wiesz, o co chodzi?
No.
I wychodzi, jak mu coś nad głową przepływa. Raz uderzył, nie? Drugi raz wyszedł, przyjrzał się. Nie wiem, czy wiesz, co powinniśmy zrobić? Zmień gumę, nie?
Aha, no możliwe.
Weź zmień gumę po prostu. Bo on się jej już przyjrzał dwa razy, wiesz? Najlepiej kolor główki, żeby zmienić.
Dobra.
Weź jakąś...
Czekaj, to może. A ty myślisz, żeby ten.
Co?
Takiego naturalka, czy nie?
No, może.
Zakręcić czarną główkę?
Mhm. Trzeba po prostu zmienić ten. I wbij tą kotwicę od spodu w gumę. Wiesz, o co chodzi? Żeby jej nie odwrócić. Musisz sobie po prostu, już wiesz mniej więcej jak, musisz sobie zestawy porobić, żebyś miał ze dwie, trzy gumy uzbrojone, bo tak to za każdym razem, wiesz, to sobie będziesz czas po prostu tracił.
Zestawy będą. No właśnie. No tak.
Szybko operować, bo on już obejrzał tą gumę.
Tak.
Widzisz, wyszedł drugi raz do niej i nie uderzył w nią, a w tamtą uderzył. Znaczy w tamtą, w tą samą uderzył, tylko za pierwszym razem.
Pierwszy raz uderzył, tak.
Mhm.
Skubnął. Może nie uderzył, skubnął, powiedzmy. <laughs>
Nie no, wystartował, bo widać było.
No wystartował.
I wbiją od spodu. Pokaż, daj na chwilę. O tak, żeby była pod kątem, jak on jedzie, wiesz, o co chodzi, żeby jej nie odwinął, nie?
Tak. Nie mała, nie za mała kotwica?
<coughs> Co?
Nie za mała kotwica.
Nie.
Ale wyszedł od razu, nie?
Widzisz, jakie to łatwe?
No i teraz, no i zaś, i pytanie, nie?
<laughs>
I co jej nie pasuje?
No, co mu nie pasuje?
Kolor nie pasuje, kurwa, kształt. Kształty są fajne, według mnie to jest fajny kształt na tutaj, nie? To co jej mogło nie pasować?
Zabij mnie. Nie wiem, może jakiegoś wścieklaka mu trzeba założyć i tyle. Wiesz, o co chodzi?
No.
Weź mu załóż to, zobaczymy. Może mu czerwonego koloru brakuje. Napłyniemy go jeszcze raz, ale zapalmy, bo już mnie kurwa <laughs> kark trochę, wiesz. Wypal sobie też na spokojnie. Jak ma wziąć, to weźmie.
Tak jest. No tak, tak, tak.
Napłynę go, bo wiem, gdzie jest, to wiesz. Jak nie dzisiaj, to jutro go wyciągniemy. <laughs>
No tak. No taka prawda. Tak.
Ale jest pierdolony, widzisz, leży przyklejony do dna i dopiero jak coś mu nad głową przepływa, to się podnosi.
No. Nie no, już wiesz, ja już sporo mam, sporo przemyśleń, wiesz, bo to jest tak.
No.
Ja jak bawiliśmy się, mówię, no zobacz, echo jest, tak? Łódka jest, wszystko kurwa jest, sprzęty są, ale i bawiliśmy się właśnie w, tylko mamy tego jedynkę tego Active'a, nie?
Mhm.
Wszystko jest. Ale zupełnie inaczej, wiesz, ja to, wiesz, za blisko.
Ale na jedynce też widać.
Za blisko. Tu mówiłeś, tu mówisz, no ale widać, widać. I ryby też było widać i to wkurwiało.
No.
Podchodzi i odsunie się, nie?
No. Ale jest.
Ale inaczej prowadzić trzeba. Trzeba dużo wyżej, nie?
Mhm.
Bo my to tak praktycznie, no.
Pod rybami, tylko ona musi być pierwsza, załóżmy, żeby się odcinała od nich. Pod rybami musi być, a nad nim, żeby on ją widział.
No.
I nie może być za nisko, przynęta 20 centymetrów, bo on jej nie będzie widział, bo to jest stożek.
No i no właśnie. Chodzi o za nisko. No. Tak.
Znaczy nie stożek, tylko jest na górce stoi, rozumiesz?
No, no.
Jak mu się coś nad łbem pojawia, to wyskakuje.
Dokładnie. No i teraz to widzę.
Tam od razu uderzył, może się ukuł, jak go poczułeś.
Ten metr.
Mógł się ukuć
No.
i jest ostrożniejszy.
No ale fakt, że ten metr nad nim to jest naprawdę, to jest odpowiedni, może nawet i półtora, no.
Dokładnie tak, bo wtedy on ma daleko i startuje.
No.
I musi wystartować, żeby ją złapać, bo mu spierdoli.
Startuje. Tak.
Rozumiesz?
Bo jak będzie nad jego głową, to może za krótko będzie ją widział, może. No tak. No tak.
Musi do niej wystartować. Jak wystartuje, mi też się jeden nie wciął, nie? Tam przy tym prowadziłem, przepływałem, widziałem, jak wystartował i się nie wciął. Poczułem go, nie, na tym, ale nie było wcięcia.
No, także te 100 gram to jest odpowiedni ciężar.
Oni nie wiedzą, o czym mówią, bo tu jest kwestia tego, że jest falowanie, wiesz, o co chodzi.
Tak. No tutaj jak jest duży ciężar, to precyzyjnie można tą przynętę podać. A nie się bawić, że ona ci odejdzie. A za chwilę, no my jak łowiliśmy, to rzeczywiście, kurwa, no i nie ma. I kręcenie tym przetwornikiem, non stop kręcenie.
No.
Bo gdzieś zniknęła. No ale jak główki były 15 gram, to sobie
<coughs> A z Satib, jak żeście pływali, to pokazywał wam, jak to też wygląda tak? Z werta, czy...
Tak, pokazuje, szkoli, no to samo. Tylko że ja u niego nie pływałem jakby jako uczeń.
Aha.
Nie było jakoś ani czasu.
Kolega pewno jakiś.
Tak, kolega z nim pływał i zaraz Active Target <laughs> był zamawiany. <laughs>